Hej! Zaprosić wszystkich tych, którzy spędzają kameralnie, prywatnie Sylwestra w domu. Na Sylwestra u mnie o 22 na Twitch TV vikuserro.
Tato? Tato? Wybacz mi, ojcze, że nie wróciłem do rodzinnych stron jeszcze. Nie dostaliśmy zwolnienia z zajęć. Bezczelność i cierpienie mojej duszy.
Profesor Jarosław Nowak! To menda cholerna! Jego szlag trafi!
Dlaczego teraz przybywasz? Miałeś dopiero umrzeć za 2 tygodnie?
Niech zdechnie! Synu, pocałuj mnie! Synu, jestem spragniony. Daj mi ostatni posiłek. Przyprowadź mi Georżyka!
Pater nocny nocą.
Hej! Mój ojciec chce cię widzieć.
O synu, jakie to szczęście jest.
Oto twoje życzenie, tato. Chciałbyś czegoś jeszcze?
Idź! Idź do sklepu. Na drugi koniec Krakowa. <laughs> Zaśpiewaj mi coś. Powiedz, witam w kolejnym odcinku Gurgo Recenzji.
Witamy w kolejnym odcinku Gurgo Recenzji.
Powiedz mi teraz, jestem grzeczną i ładną dziewczynką. Kocham cię, wujciu Henryku.
Jestem grzeczną i małą, śliczną dziewczynką. Kocham cię, wujcio Henryku.
Podejdź tu bliżej, Giorgio. Bliżej. Będziemy Gurgo recenzować. Jak śmiesz, mała kurwo! Jestem H! A! A! A!
Tato! Tato! Zabiłeś mi ojca, ludzki śmieciu! A teraz ja zabiję ciebie!
Szczęśliwego nowego roku życzę wam Gurgi wraz ze swoimi przyjaciółmi. Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego i inne życzenia, które wam dadzą radość.